Czy mieszkanie w bloku może mieć rozwiązania, które warto zastosować w domu, który dla siebie budujemy? Jestem Ania i znowu przyłapaliście nas podczas planowania ucieczki z Warszawy.
A ja Radek.
Ten dom, który planujemy, to nie jest pierwsze miejsce, które projektujemy i urządzamy samodzielnie. Przeprowadzaliśmy się już kilka razy, a to mieszkanie, z którego dzisiaj do Was mówimy, to jest w sumie nasze czwarte wspólne mieszkanie. Wszystkie zostały zaprojektowane, urządzone całkowicie w 100% przez nas. Popełniliśmy wiele błędów, ale też mieliśmy dużo świetnych pomysłów i o tych świetnych pomysłach, które chcemy przenieść również do naszego domu, dzisiaj Wam opowiemy. Pierwsza taka rzecz, o której chcemy Wam opowiedzieć, jest trochę nieoczywista, jeżeli chodzi o mieszkanie w bloku, a mianowicie są to duże okna i duże przeszklenia. To mieszkanie, w którym teraz siedzimy, specjalnie wybieraliśmy w taki sposób, żeby właśnie te duże okna wychodzące na taras miało. I wiemy po tych kilku latach mieszkania tutaj, że to rozwiązanie świetnie nam się sprawdziło. Daje dużo światła, dużo przestrzeni, no i oczywiście otwiera ten nasz dom i to nasze wnętrze na zielony taras latem, co jest naprawdę świetne. Wiemy, że na pewno takiego rozwiązania nie zamienilibyśmy na inne i to jest na pewno taka rzecz, którą koniecznie chcielibyśmy przenieść do domu, czyli planujemy już ten dom z dużymi oknami na ogród i na taras i na zieleń.
Kolejnym elementem, który chcielibyśmy przenieść z naszego mieszkania do naszego domu, jest oświetlenie LED. Oświetlenie LED dosyć specyficzne, to znaczy oferujące możliwość zmiany temperatury barwowej oraz charakteryzujące się wysokim współczynnikiem oddawania barwy. Możliwość modyfikacji temperatury barwowej daje nam możliwość dostosowania jej do pory dnia. Na przykład w ciągu dnia możemy mieć oświetlenie zimne, a wieczorem, kiedy oczekujemy przytulnej atmosfery, możemy zmienić je na ciepłe. Żeby wysterować takie urządzenia, musimy mieć system sterowania i taki też u nas w domu zastosowaliśmy. System sterowania, który za pomocą klasycznych przycisków włącza wymagane parametry, a możemy go skonfigurować za pomocą smartfona.
Kolejnym punktem, o którym warto wspomnieć, jest miejsce do przechowywania. To jest taki temat, z którym gdzieś tam walczyliśmy w różnych naszych mieszkaniach i różnie się to udawało, z większym lub mniejszym sukcesem. Wydaje nam się, że w tym mieszkaniu wreszcie nam się udało ten temat ogarnąć, a to dzięki takiemu systemowi sprytnych schowków i szaf wnękowych, które tutaj zastosowaliśmy. Tutaj mamy zagospodarowaną naprawdę dobrze całą przestrzeń. Nie ma żadnej wnęki, która gdzieś tam pozostałaby bezczynna i nieużyteczna. Wszystko służy do przechowywania mniej lub bardziej przydatnych i codziennie używanych sprzętów.
Na pewno mamy coś, co ma wiele z Was w domach, a mianowicie szafy wnękowe. U nas tych szaf wnękowych jest aż 3. Jedna bardzo duża przy wejściu, przeszklona, gdzie przechowujemy kurtki, buty, nawet sprzęt sportowy. Druga dodatkowa też przy wejściu z siedziskiem, ale też z miejscem na przechowywanie rolek, różnego rodzaju kasków i dodatkowego sprzętu sportowego. Poza tym udało nam się wygospodarować miejsce na taką dosyć obszerną szafę w jednym z korytarzy, gdzie przechowujemy ręczniki, a także dokumenty. Także to jest fajne, bo nie musimy tego gdzieś tam upychać po sypialni na przykład. No i do tego wszystkiego jeszcze dochodzi miejsce, które wygospodarowaliśmy sobie na przechowywanie w łazience. W łazience udało nam się wygospodarować w takiej wnęce, która gdzieś nam tam powstała, dosyć dużą szafkę na chemię gospodarczą. Także taką szafeczkę tam mamy. Trzymamy w niej też część rzadziej używanych kosmetyków oraz takie różne artykuły higieniczne, na przykład papier toaletowy, który gdzieś tam oczywiście trzeba pomieścić. Dodatkowo oczywiście w łazience mamy tuż obok umywalek fajną szafeczkę na kosmetyki podręczne. A pomysł na tą szafkę zaczerpnęliśmy z Pinteresta. Czyli to nie jest taka szafka, którą sami sobie zaprojektowaliśmy gdzieś tam od samego początku, ale po prostu zobaczyliśmy na Pinterestie taką szafeczkę i stwierdziliśmy, że tak, to jest taki idealny gadżet, który gdzieś tam nam się w tej łazience przyda. No i koronna, najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o przechowywanie, garderoba. W tym mieszkaniu mamy garderobę. Garderobę udało nam się wygospodarować również w tym poprzednim, mniejszym mieszkaniu i uważamy, że garderoba to jest rzeczywiście coś takiego, co w każdym domu gdzieś tam się przyda. Naprawdę praktyczne, pożyteczne pomieszczenie, w którym czasami mamy trochę bałaganu, ale tego bałaganu nikt z naszych gości nie widzi. Jak jesteśmy przy miejscu do przechowywania i przy różnego rodzaju szafkach, no to taką szafką, o której nie można by nie wspomnieć, jest oczywiście szafka RTV.
Szafka RTV to szafka napakowana urządzeniami, szafka napakowana elektroniką i różnego rodzaju kablami. Ani to są urządzenia ciekawe, ani estetyczne, ani ładne. Zbiera się tylko na nich kurz. Zastanawialiśmy się, jak to wszystko ukryć. Przeglądając Pinteresta, trafiliśmy na rozwiązanie, które znakomicie ukrywało te wszystkie urządzenia, a jednocześnie było estetyczne. Takie rozwiązanie składa się z płyty meblowej, która jest zamontowana na ścianie, na której wisi telewizor, a w dolnej jego części znajduje się duża podłużna szafka, która kryje właśnie te wszystkie urządzenia, na przykład router Wi-Fi, na przykład okablowanie sieciowe, Wszystko to, czego nasze oczy na co dzień nie chcą widzieć. Dzięki takiemu rozwiązaniu wszystkie nasze urządzenia nie kurzą się tak bardzo, nie hałasują, wszystkie gniazdka, wszystkie kable są na stałe ukryte, nic nie jest na wierzchu. Polecamy Wam takie rozwiązanie do Waszych mieszkań.
Kolejną taką rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę i która jest bardzo fajnym i bardzo łatwym patentem do tak naprawdę każdego wnętrza, są lustra. W tym mieszkaniu tutaj mamy chyba najwięcej luster w ogóle w naszej historii i to była bardzo dobra decyzja. Mamy dużą lustrzaną szafę przy wejściu, jeszcze jedną szafkę przy wejściu, tą wnękową, o której mówiłam wcześniej. Dodatkowo mamy bardzo duże lustro na ścianie w toalecie, dwa, trzy lustra w łazience, w tym jedno duże, gdzie częściowo odbija nam się wanna. Dlaczego? Dlatego, że to świetnie wygląda, to jest jedna rzecz. No i druga, powiększa optycznie wnętrza. Tak naprawdę każde wnętrze, które ma lustro, zostanie optycznie powiększone i dodatkowo dostaje to dodatkowe światło. Także to jest taki bardzo, bardzo prosty patent, bardzo oczywisty, który naprawdę każdy może zastosować zarówno w mieszkaniu w bloku, jak i w domu, żeby dać więcej światła. Jak mówimy o szkle w domu, no to warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, którą tutaj w tym mieszkaniu mamy, a jest to szkło nad blatem w kuchni. Świetne rozwiązanie, naprawdę najbardziej higieniczna opcja, dużo lepsze niż wszelkiego rodzaju kafelki z fugami, gdzie tam się gdzieś chowa brud, który trzeba doczyszczać. Tutaj czyszczenie tej takiej płaskiej, gładkiej tafli jest naprawdę...
Naprawdę proste.
Dokładnie, to jest bardzo, bardzo proste, bardzo łatwe i naprawdę jest to najczystsze rozwiązanie. No i nie tylko.
No i nie tylko. Taki element naprawdę można fajnie podświetlić, czy z góry, czy z dołu. Po pierwsze, wtedy znakomicie wygląda, ale po drugie, podczas przygotowywania dań wyglądają one jeszcze lepiej. Oświetlone są super miękkim światłem, które podkreśla ich walory.
Jak jesteśmy w kuchni, to koniecznie trzeba wspomnieć jeszcze o jednym kuchennym temacie, a jest nim nasz blat. Tutaj mamy blat drewniany, do którego nie byliśmy na początku za bardzo przekonani i wiemy, że wiele osób ma co do takich blatów duże wątpliwości. Ale okazało się, że ten blat tak naprawdę był strzałem w dziesiątkę, bo wbrew temu, co nam się wydawało, wcale nie jest jakiś specjalnie trudny w utrzymaniu. Wcale się jakoś szczególnie nie niszczy. Pod jednym warunkiem.
Dokładnie. Trzeba go pokrywać regularnie olejem, smarować, co zapewnia mu ładny wygląd oraz odporność na plamy. Taki drewniany blat jest doskonałą powierzchnią do wyrabiania ciasta, na przykład drożdżowego. Duża powierzchnia jest do tego potrzebna, dlatego też zdecydowaliśmy się stworzyć pewnego rodzaju wyspę w naszej kuchni.
A taki raczej półwysep.
Taki półwysep.
Ale warto powiedzieć, że ten półwysep ma blat podniesiony mniej więcej o 10 cm powyżej standardowej wysokości blatu, co mi osobiście daje znakomitą możliwość właśnie przygotowywania posiłków, a w szczególności przygotowywania ciasta.
Tak, i kończy się na tym, że ja z reguły używam tego niższego blatu, który jest na takiej normalnej, standardowej wysokości, a Radek korzysta właśnie z tego podniesionego, na którym ja praktycznie nigdy nic nie robię.
A ja korzystam z tego podniesionego, a praktycznie na tym niższym, z niego bardzo rzadko korzystam.
No i teraz mamy bardzo duży spór, jeżeli chodzi o blat i wyspę w naszym domu, bo Radek koniecznie chce tą podniesioną wyspę. Ja wymyśliłam układ, w którym takiej wyspy nie ma. No i jest zgrzyt, zobaczymy, co się będzie działo. Taką jeszcze jedną rzeczą, która nam się naszym zdaniem udała w kuchni i która jest warta przeniesienia, nawet jeżeli nie do naszego domu, to być może do waszego domu lub mieszkania, jest takie dosyć nieoczywiste umieszczenie piekarnika i mikrofali. Bo umieściliśmy te dwa urządzenia w słupku w zabudowie wysokiej kuchennej, ale nie umieściliśmy ich od frontu, bo baliśmy się, że będą za bardzo widoczne od strony salonu, tylko umieściliśmy je w bocznej ściance takiego słupka, a front zdobi po prostu taka zaślepiona, fejkowa trochę imitacja szafki, dokładnie.
Tak, imitacja szafki.
Wygląda to fajnie, prosto, czysto i jednocześnie daje nam fajny dostęp do obydwu urządzeń, czyli piekarnika i mikrofalówki od strony blatu kuchennego. Skończyliśmy z kuchnią, czas na teleportację do łazienki. W tym mieszkaniu, które tutaj mamy, ponieważ jest to mieszkanie całkiem spore, ktoś zaprojektował dwie łazienki. No ale były to dwie strasznie ciasne klitki. Przearanżowaliśmy kompletnie wszystko. Zorganizowaliśmy sobie małą toaletę oraz taki porządny, spory salon kąpielowy, w którym mamy wszystko, czego taka trzyosobowa rodzina potrzebuje. Mamy prysznic, walk-in, mamy wannę wolno stojącą, no i mamy dwie umywalki. Czy dwie umywalki są potrzebne w domu? No oczywiście, że tak. Jeżeli w domu mieszka więcej niż jedna osoba, <laughs> naszym zdaniem dwie umywalki są konieczne.
Polecamy.
Tak, bo dzięki temu unikamy porannych korków czy korków wieczorem, kiedy wszyscy myją zęby, wszyscy chcą się szybko naszykować do pracy, do wyjścia, do szkoły. Rzeczywiście takie dwa miejsca umywalkowe są bardzo przydatne. Tutaj mamy też takie dwa duże lustra nad umywalkami, co gdzieś tam nam ułatwia poranną i wieczorną toaletę. Także jest to bardzo wygodne, fajne rozwiązanie, które na pewno na 100% przeniesiemy do domu.
Taka rzecz, która też tutaj nam się bardzo fajnie udała, była trochę eksperymentem, to wanna wolnostojąca. Na wannę wolnostojącą teoretycznie dosyć rzadko jest miejsce gdzieś tam w mieszkaniu w bloku. Natomiast okazało się, że wbrew pozorom naprawdę jest to bardzo fajne i takie lekkie wyglądowo rozwiązanie. Ta wanna wolnostojąca okazała się bardzo praktyczna, bardzo taka czysta i higieniczna i jeszcze na dodatek tej naszej łazience dodaje takiej mega lekkości. Nie jest takim zwalistym klocem obudowanym płytkami. Jest leciutka, fajna, odbija się ładnie, tak, zgrabniutka, odbija się ładnie w lustrze.
Zgrabna.
No i jest bardzo wygodna, bo to jest wanna konglomeratowa, więc jest ciepła w dotyku, przyjemna, także naprawdę takie trochę domowe spa.
No jedyna wada jej to to, że trzeba nalać tam bardzo dużo wody.
No trzeba, ale mamy prysznic.
Mamy prysznic. Mamy prysznic typu walk-in. Znakomite rozwiązanie pod względem designu, pod względem wyglądu. Składa się całkowicie ze szkła. Brakuje tam profili, rączek, uchwytów, uszczelek, nie ma żadnych drzwi, nie ma również brodzika.
Nie ma żadnych drzwi, żadnych uszczelek.
Prysznic zorganizowany jest bezpośrednio na podłodze z terakoty. Takie rozwiązanie to również super rozwiązanie dla sprzątania. Dzięki temu, że nie ma właśnie tam tych dodatkowych elementów, łączeń materiału, rączek, uszczelek, wszystkich detali, bardzo łatwo się to sprząta. Bardzo łatwo się sprząta i znakomicie wygląda.
Tak, i nie ma się co bać też tego, że gdzieś tam się ta woda będzie wylewała, rozchlapywała.
Wylewała czy chlapała. Sprawdzone rozwiązanie u nas w łazience. Kąpiemy się tam regularnie, <laughs> codziennie.
Codziennie.
Owszem, trochę wody gdzieś tam wypryśnie, ale myślę, że to samo się dzieje przy normalnym brodziku, kiedy wychodzimy z niego bezpośrednio na podłogę w łazience.
Dokładnie, i tam gdzieś nachlapiemy, także dokładnie to samo. Tą wodę zawsze można wytrzeć i na pewno jest to łatwiejsze w użytkowaniu niż gdzieś tam wydłubywanie kamienia z pomiędzy uszczelek, drzwi prysznicowych.
Uszczelek.
Także gorąco polecamy, tak naprawdę w każdym wnętrzu taki walk-in się na pewno sprawdzi.
Tak, warto jeszcze powiedzieć o tym, że ten prysznic wyposażony jest w odpływ liniowy, co też jest bardzo fajnym i praktycznym rozwiązaniem. Po pierwsze dlatego, że tej wody tam odpływa bardzo dużo i ma dużą przepustowość. I znowu kolejny argument to to, że to fajnie, zgrabnie wygląda.
I normalnie byśmy zapomnieli, ale super ważna rzecz, bo taka półeczka w postaci wnęki pod prysznicem.
O której zapomnieliśmy w pierwszym etapie i wykonaliśmy ścianę na gładko.
Dokładnie, i trzeba było robić dziurę pod tą półeczkę. Ale to naprawdę w ogóle nie była żadna strata, to był świetny krok, bo to jest znowu czyste, fajne i bardzo estetyczne rozwiązanie. Nie mamy żadnych wiszących koszyczków, niczego na czym by nam się gdzieś brud zbierał. Nie trzeba było wiercić w tych kaflach.
Tak.
Także to rozwiązanie, zaplanowanie sobie takiej półeczki pod prysznicem we wnęce, naprawdę gorąco polecamy każdemu, kto gdzieś tam ma okazję przearanżować łazienkę.
Nie zapomnijcie o tym.
Przy okazji łazienki warto wspomnieć jeszcze nasz kącik pralniczy. Udało nam się takie miejsce w łazience wygospodarować. Nie robiliśmy oddzielnego pomieszczenia na pralnię, nie zamykaliśmy tego miejsca, bo udało nam się fajnie to wszystko wysłonić taką ścianką zbudowaną z karton gipsu, gdzie po drugiej stronie mamy prysznic, no a tutaj z tej strony mamy miejsce na pranie, na suszenie ubrań. W sumie sprawdziło się to bardzo fajnie, dlatego że miejsce jest przestronne, obszerne, można się tam łatwo poruszyć, obrócić, a jednocześnie nie widzimy tej pralki z wanny, nie musimy jej podziwiać z prysznica, jest zasłonięta, niewidoczna, no i też jej nie słyszymy.
W naszej łazience mamy również jeden bardzo fajny patent podpowiedziany przez naszą ulubioną ekipę wykonawczą, to znaczy cokoły, które zostały zlicowane z powierzchnią tynku. Również wszystkie płytki w łazience, które są na ścianach, również zostały zlicowane z powierzchnią tynku znajdującego się ponad nimi. Takie rozwiązanie po pierwsze oczywiście znowu bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie komponuje się z resztą łazienki, ale co warto podkreślić, nie zbiera się na brzegach płytek kurz.
Tak, jest to łatwe w sprzątaniu i mega, mega czyste, łatwe w użytkowaniu rozwiązanie. Nasi wykonawcy w tym mieszkaniu podpowiedzieli nam też jedną bardzo fajną rzecz, a mianowicie od razu zwrócili uwagę, że przecież możemy w sypialniach zrobić takie wysłonięcie karniszy na firanki i zasłonki. No i zafundowali nam takie osłonki zrobione z karton gipsu w kolorze ścian. Świetnie to wygląda, karnisz może być tak naprawdę nawet najbardziej badziewny z jakiegoś marketu budowlanego, który tam gdzieś z tyłu za taką zasłonką umieścimy. Nie widać go, wszystko wygląda wyśmienicie. To co? Lecimy na taras.
Lecimy na taras. A co na tarasie możemy Wam zaproponować? Na tarasie mamy deski tarasowe kompozytowe. Rozwiązanie trochę inne niż standardowe gres czy deski drewniane.
Deski drewniane.
Takie deski wybraliśmy z tego względu, że są na pewno bardzo przyjemne w użytkowaniu, są bardzo wygodne, zbliżone do naturalnych, może czasami nawet lepsze, ponieważ nie ma ryzyka takiego, że wejdziemy na jakąś drzazgę.
Zbliżone do naturalnych tak naprawdę.
One są kompozytowe, dzięki czemu również nie są śliskie.
Tak.
Woda, która zdecydowanie poślizgnięcia się na przykład.
Także pod tym względem są lepsze nawet niż naturalne, tak? Bo nie ma tu możliwości...
Również woda, która się pojawi w wyniku deszczu na przykład, ona szybko bardzo, bardzo spływa pomiędzy szpary, nie tworzą się żadne kałuże.
Wpływa. To w przeciwieństwie to z kolei do gresu, tak?
Do gresu, tak, albo jakichś płyt betonowych czy wylanego betonu. Również podczas sprzątania na pewno mają swoje zalety, łatwo się je sprząta, szybko wysychają.
Tak, i one się nie niszczą tak szybko jak drewno. To zdecydowanie na pewno trzeba podkreślić, tak? Poddane tutaj wypróbowaliśmy.
Tak, tak. Cały czas po kilku latach wyglądają tak, jak je układaliśmy.
Tak. Deszcz, wiatr, wszystko na nie działa, wyglądają cały czas super.
Tak. Co jeszcze? Na pewno ich konstrukcja, która jest istotna przy ich układaniu. Jest ona lekka, ażurowa, łatwa w układaniu. Nawet możemy sobie takie deski samodzielnie ułożyć.
Tych domowych wnętrzarskich patentów zebrało nam się całkiem sporo i to w sumie nawet więcej niż sami myśleliśmy, że gdzieś tam sobie na liście wypiszemy. Wiemy, że oczywiście nie wszystko, co my zastosowaliśmy sobie w mieszkaniu i co planujemy zastosować w domu, jest do zastosowania u każdego, bo warunki mamy różne, wymagania mamy różne, no i potrzeby oczywiście wszyscy mamy różne.
Różne.
No i oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że nie tylko super pomysły zawsze miewamy, bo miewamy również wpadki i popełniamy różne błędy.
Wpadki.
Więc jeżeli chcielibyście o takich błędach wnętrzarskich w naszym wykonaniu posłuchać, to dajcie nam koniecznie znać w komentarzach pod spodem. Taki odcinek też możemy nagrać i na pewno <laughs> będzie o czym mówić.
Na pewno.
Okej, bo tam nie do końca wiem, co mam powiedzieć.
Wiesz, że wiesz.
Ale tak mniej więcej.
<laughs> Dobra.
No dobra.
Wszystkie gniazdka, wszystkie kable, wszystkie urządzenia, na przykład router Wi-Fi, rejestrator twardodyskowy oraz takie urządzenia, które naprawdę czasami szumią.
Rejestrator twardodyskowy. Ja nie mogę, Radek. <laughs> Mamy takie coś?
Nie mamy. No jeszcze raz powiedzieć?
Dobra, to już ostatni raz.